Siema, tu m0nkey. Dzisiaj pokażę wam mój nice kills na mapie Raz na sztab Hardcore Pro. Będę używał broni UMP45 z tłumikiem i FMJ. I to pójdzie do top 5 frag, znaczy wyślę im to na maila. No dobra, to ja pokomentuję i zapraszam was do oglądania. Zaczynamy, idziemy po rurze, ciśniemy, ciśniemy, widzimy gościa, podchodzimy z kosy go. Piękna kosa. Wchodzimy na górę, patrzymy, a on gostek, strzelamy, bum, dostał. Kolejny, a uciekł. Niestety mamy dwóch zabitych. Czekamy, widzimy mojego kolega, du, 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 du i poszło trzech. A to było piękne, obejrzyjmy to w spowolnionym tempie. Podchodzimy i po jajach, przez jaja dostał kolejny, kolejny i trzeci. I tak dostajemy Predatora. Właśnie, to był mój nice kills. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do komentowania i do oceny tego skilla. Ja się z wami żegnam, nara.